Witam. W pierwszym odcinku mojego wideobloga postaram się odpowiedzieć na pytanie, jaki pierwszy rower MTB? Żeby zakup roweru był skuteczny i dobry, rower musi być dopasowany do nas, żeby na codziennej jeździe spełniał te oczekiwania, które mu założyliśmy. Wtedy taki zakup będzie najlepszym zakupem. Do czego ma służyć nam ten rower? Ile kilometrów tygodniowo zamierzamy przejeżdżać? Po czym będziemy jeździć? Po jakiej nawierzchni? Czy jest to tylko rekreacyjne kręcenie? Czy jest istotne dla mnie, czy ten rower będzie się komuś podobał? Czy mam jakieś wyższe cele sportowe? Jaki budżet zakładam na dany rower? Ile chcę przeznaczyć pieniędzy na zakup roweru? Kilka miesięcy temu stanąłem przed właśnie takim dylematem, jaki rower kupić. Rower miał służyć do trenowania 3-4 razy w tygodniu, po około 70-90 minut, maksymalnie do 120 minut, w umiarkowanym terenie, czyli drogi szutrowe, względnie dobrze przygotowane, żeby był lżejszy niż to, co oferuje większość producentów w tej cenie. Fajnie było pojechać jakieś mini w maratonie MTB.
W tym przedziale cenowym największą rozterką jest to, jaka wielkość koła. Trendy idą ku rowerom z dużymi kołami. Ten trend jest raczej nieodwracalny i ma swoje potwierdzenie w walorach jezdnych. Duże koło ma dobrą przyczepność, łatwiej się jedzie po grząskiej, sypkiej nawierzchni. Te rowery, tutaj zacytuję mojego kolegę, profesjonalistę, mistrza Polski, ten rower jest szybszy. Oczywiście on szybszy będzie, jeżeli zawodnik będzie dysponował odpowiednią mocą i odpowiednim przygotowaniem. Jeżeli ktoś niewytrenowany, na pewno nie poczuje od razu super szybkości i wzrostu o 5 km na godzinę po samej przesiadce się z małego roweru na duży. I tutaj, jeżeli jest możliwość zakupu takiego roweru i wszystkie jego parametry odpowiadają naszym założeniom, warto kupić taki rower. Dają dobrą bazę do dalszej rozbudowy roweru. Geometria ramy. Jak się na tym rowerze czujemy? Czy nasza dyspozycja, nasza funkcjonalność naszego organizmu, naszego szkieletu pozwala na komfortową jazdę na wybranym modelu? Na pewno warto przymierzyć się do roweru. Takie przymierzenie pozbawi nas wszelkich wątpliwości i złudzeń.
Sprzętem w tym przedziale cenowym jest różny. Trzeba tutaj sobie sfiltrować, co tak naprawdę jest nam potrzebne, co będzie tylko bajerem, dodatkiem, niekoniecznie nam przydatnym, a na pewno te dodatki muszą być zweryfikowane pod kątem ich jakości. Tutaj jest największe pole do, że tak powiem, naciągania ze strony producentów. Mamieni jesteśmy hamulcami tarczowymi, nie odpowiadają jakością solidnym hamulcom tarczowym z wyższych segmentów cenowych. Trzeba się tym elementom bardzo dobrze przyjrzeć, sprawdzić, czy w danym typie roweru ten hamulec tarczowy będzie lepszym rozwiązaniem niż na przykład klasyczny V-brake. W tym przedziale cenowym nie będą wysokie grupy przerzutek oraz napędu, jednak te, które są oferowane, gwarantują przy dobrych ustawieniach i dobrej regulacji naprawdę płynną pracę. Spokojnie będziemy mogli się cieszyć dobrą zmianą biegów na treningach. W tanim rowerze musimy zwrócić uwagę na ilość przełożeń. Niestety większość producentów oferuje 21 trybów zmiany, co moim zdaniem jest opcją nieco zbyt ubogą. Jeżeli jednym z naszych warunków jest jazda sportowa, na pewno te 7 trybów z tyłu będzie dla nas za mało. Zwróćmy na to uwagę. Piasty na pewno muszą być markowe. Unikamy piast tak zwanych no-name'ów, niesygnowanych przez żadną z firm. Te piasty nie dadzą nam gwarancji, że będziemy mogli na tym rowerze trenować. Możemy pojechać do parku raz w tygodniu, ale nie będziemy się cieszyć ich bezawaryjną pracą na dłuższy czas. Widelce amortyzowane w tej klasie cenowej, no tutaj raczej nie ma, że tak powiem, jakiegoś technologicznego szału. Są to sprężynowe konstrukcje, które charakteryzują się dosyć dużą masą, jednak ich długowieczność jest i bezobsługowość jest tutaj niepodważalna. Najczęściej wykorzystywanym widelcem w tym przedziale cenowym są Suntury wszelkiego rodzaju XCM-y, konstrukcje RockShoxa z serii XC 28, 32. Polecam tą konstrukcję, ponieważ tutaj tłumienie może nie różni się dramatycznie od Suntoura, ale chyba to jest jeden z kulturalniejszych widelców w tym przedziale cenowym. Chodzi o gumy, o ogumienie, to w tym przedziale cenowym jest dość dobrze. Większość producentów stosuje markowe, dobre produkty. Jeżeli już wykonamy taką ocenę celów i założeń, jakie stawiamy przed rowerem, nie pozostaje już nam nic innego jak przeszukanie ofert i zachęcam do tego, by korzystać z wyprzedaży modeli z roczników poprzednich, jak również jakichś końcówek serii. Zwrócić uwagę na tak zwane jakieś limitowane serie. Sprawdzajmy specyfikację, weryfikujmy, czy odpowiada naszym założeniom, a wtedy na pewno rower będzie nam służył i będziemy przede wszystkim zadowoleni z zakupu. Wybrałem rower Romet Rambler 5.0 model 2013 z uwagi na bardzo atrakcyjną cenę 1299 zł z amortyzatorem Rock Shox XC28 z klasycznymi hamulcami V-Brake, 24 przełożenia, waga 13,7 kg, na rozmiar koła 26 cali. Jestem bardzo zadowolony z tego roweru, w 100% spełnia moje oczekiwania. Jest dla mnie dobrą bazą do modyfikacji. O modyfikacjach i zmianie konfiguracji roweru, dostosowaniu roweru do naszych indywidualnych potrzeb opowiem w następnym odcinku.